Okej, to kolejne zestawienie, a dziś zajmiemy się dziesięcioma najbardziej absurdalnymi przepisami w polskim kodeksie drogowym. Zaczynamy. Na sam początek, co robić, gdy zaginie bądź zostanie nam ukradzione prawo jazdy? Otóż, drodzy rodacy, mamy problem. Oczekiwanie na nowy dokument, jak wiadomo, chwilę trwa, a jeżeli nawet Urząd Komunikacji ugnie się, aby wypisać Wam zaświadczenie o posiadaniu uprawnień, to i tak końcowo policjanta podczas kontroli nie będzie to interesować. Jedynym w tym przypadku dowodem na zdane prawo jazdy jest prawo jazdy. A jak zapewne wiecie, mandat za jedną sztukę brakującego dokumentu to pięćdziesiąt złotych. Nie jest to dużo, ale to jednak jakiś tam kłopot. Mało kto wie, że na wodzie również można stracić owy dokument uprawniający nas do prowadzenia samochodu. Kiedy? A wtedy, jeśli prowadzimy jacht bądź motorówkę pod wpływem alkoholu. W przypadku pojazdów wodnych motorowych jestem w stanie jeszcze się z tym zgodzić, ale jeśli weźmiemy pod uwagę małą dryfującą łódkę napędzaną siłą dwóch lekko podchmielonych mężczyzn machających wiosłami, to zaczyna się to robić absurdalne. Znacznie logiczniejsze byłoby karanie wysoką kwotą bądź odbieranie uprawnień do pływania po wodzie, a nie jeżdżenia po drogach. Wiecie, że jeśli zostanie wam zatrzymane prawo jazdy, to przed pierwszym egzaminem nie możecie wykupić sobie kilku godzin jazdy tak zwaną elką? Zapewne zastanawiacie się dlaczego. Dlatego, że w polskim prawie istnieje zapis, który wyraźnie reguluje, kto ma prawo jeździć takowym pojazdem. Wyłącznie osoba, która nie posiada prawa jazdy. Jeżeli takowe posiadamy, ale zostało nam zabrane, to nie możemy wykupić sobie dodatkowych jazd douczających. Totalny absurd, bo to już podczas mówienia brzmi po prostu głupio. Często podróżujemy, często zabieramy ze sobą rowery i jedziemy w siną dal. Jeżeli posiadamy bagażnik rowerowy z mocowaniem na hak, to po założeniu rowerów okazuje się, że zasłaniają one nam tablicę rejestracyjną, co jest oczywiście zabronione. Wobec tego staramy się temu zaradzić i A. Tworzymy duplikat tablicy i zakładamy ją na bagażnik. B. Doczepiamy karteczkę z numerem rejestracyjnym pojazdu, bądź C. Odczepiamy tablicę z klapy bagażnika i zakładamy ją na stelaż rowerowy. Oczywiście, jak łatwo się domyślać, prawo przychodzi nam tu z pomocą. Oczywiście żartuję. Wszystkie działania wymienione w punkcie A, B i C są nielegalne. Nie można niczego takiego robić, na pojeździe powinny być tylko dwie tablice rejestracyjne, niedozwolone są ich wszelkie kopie. Zatem w świetle polskiego prawa bagażnik rowerowy z mocowaniem na hak jest rozwiązaniem nielegalnym. Przepis takowy jest oczywiście nieprzestrzegany, ale jest i fakt pozostaje faktem. Teraz kolejny niemalże martwy przepis. Otóż na niektórych drogach nie można parkować po lewej stronie jezdni. Wyjątkiem w tym wypadku są drogi jednokierunkowe na obszarze zabudowanym oraz takie o małym natężeniu ruchu. Należałoby się zastanowić, po czym poznać, że natężenie ruchu jest małe, duże bądź bardzo duże. Jeżeli macie miernik w oczach, nie będziecie mieć problemu, bądź nie mielibyście, bo jak mówię, na szczęście policja tego przepisu zupełnie nie przestrzega. W sumie miło z ich strony.
Chcielibyście przewieźć swoje dziecko motocyklem? Jak najbardziej macie taką możliwość. Przepisy ustawy z dnia dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Prawa o ruchu drogowym nie zabraniają przewożenia nawet małych dzieci pod warunkiem, że prędkość motocykla wynosi czterdzieści kilometrów na godzinę. Pytanie tylko, czy wobec tego ustawodawca uważa, że przy tej prędkości ewentualny wypadek jest bezpieczny. Na dodatek ktoś nie zastanowił się nad tym, że również istnieje szansa na zderzenie z innym nieprzestrzegającym przepisów uczestnikiem ruchu. W zasadzie jeśli mamy możliwość poruszać się również po szybszych drogach z dzieckiem, to nawet jeśli jedziemy z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę, inni jeżdżą ze zgoła większą. Ryzyko wypadku wzrasta. Przynajmniej tak mi się wydaje. Następny przepis jest przedni. Jeśli posiadacie w swoim prawie jazdy informację, że możecie kierować pod warunkiem, że będziecie prowadzić w okularach, zapewne z powodu pewnej wady wzroku, a bezczelnie jeździć będziecie w soczewkach kontaktowych, dostaniecie mandat. Możecie ewentualnie zmienić w Wydziale Komunikacji zapis w prawie jazdy, który będzie uprawniał Was do prowadzenia samochodu w soczewkach. Jest też taka opcja, by pojawiła się adnotacja, że możecie prowadzić zarówno w okularach, jak w soczewkach korekcyjnych, bo jak się domyślacie, nic nie jest tu w stu procentach oczywiste i trzeba to zrobić. Zimą zdarza się, że pada śnieg. Jeśli jest go sporo, to jest niebezpieczeństwo, że napada również na wasz stojący pod chmurką samochód. Następstwem tego będzie poranne odśnieżanie. Musicie uważać. Ustawodawca martwi się o wasze zmarznięte palce, matkę ziemię, a najbardziej o swój portfel i zakazuje wam odśnieżania przy zbyt długo włączonym silniku. Jeżeli tuż po dojściu do samochodu włączycie silnik i ogrzewanie wewnątrz auta, to macie jedynie jedną minutę na odjechanie. Inaczej grozi wam mandat za uciążliwość oraz nadmierną emisję spalin do środowiska. Jakie to miłe i troskliwe. Kolejny przepis jest niemądry, bo dotyczy ograniczonej widoczności i tego, że nikt nie spodziewa się zazwyczaj wyprzedzania z prawej strony. Zgodnie z artykułem dwudziestym czwartym ustawy Prawa o ruchu drogowym dopuszcza się wyprzedzania z prawej strony na jezdni jednokierunkowej oraz na jezdni dwukierunkowej, jeżeli co najmniej dwa pasy ruchu przeznaczone są do jazdy w tym samym kierunku. Jest to przepis o tyle dobry, że pozwala sobie w miarę legalnie radzić z tak zwanymi okupantami lewego pasa, których jest ostatnio zdecydowanie sporo. Nie wolno w ten sposób wyprzedzać oczywiście przed wzniesieniem, na zakręcie czy też na skrzyżowaniu. Na autostradzie, choć to przy dużych prędkościach niebezpieczne, można to robić, ale to zapewne przepis na radzenie sobie z tymi przyssanymi do lewych barierek. Na sam koniec totalna głupota. Jeśli przyjdzie Wam zauważyć błędnie Waszym zdaniem ustawione znaki, znaki ustawione w miejscu nieodpowiednim, to teoretycznie nie macie obowiązku dostosowywania się do nich. Możecie kierować się zdrowym rozsądkiem do czasu, gdy stoi tam policja i z pewnością da Wam mandat za niestosowanie się do oznakowania. Dla funkcjonariusza nie będzie liczyć się, że oznakowanie jest bezsensowne i świadczy o błędach w rozumowaniu, a jedynie zwróci uwagę na sam fakt, że nie słuchacie się przepisów. W zasadzie to po prostu nie wiadomo jak jeździć. Oczywiście część z tych przepisów jest wymarła, ale to zestawienie miało wyłuszczyć głupotę niektórych części kodeksu drogowego. Może warto byłoby po prostu zmienić go na rzecz kierowców i pozbyć się takich absurdalnych adnotacji. Jeśli znacie jeszcze jakieś głupie przepisy, piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał i oglądajcie kolejne zestawienie w następny piątek o osiemnastej. Do zobaczenia.